Łapeczki na kolana, wewnętrzną stroną do góry,
Mhm.
aby częstotliwości ciała Jadwigi dostosowały się do częstotliwości jej duszy i aby wszystkie komórki jej ciała były wypełnione boskim światłem.
Oj, poczułam jakby uderzenie pioruna nawet, ale nie pioruna takiego w postaci grzmotu, ale jakby mnie ktoś nie oblał, ale dmuchnął ktoś na mnie.
Co zrobił?
Jakby dmuchnął we mnie, ale nie tak hu, tylko taki powiew, powiew powietrza mnie ogarnął.
Aha, rozumiem. Czy to wchodzi do ciała pani?
Tak, tak. Do każdej cząstki. Przez stopy, uda, brzuch, ramiona, głowę, tak. Tak jakby wylał ktoś na mnie właśnie nie, nie ciecz, a, a powietrze, a gaz.
Mhm. <clears throat> To właśnie te cząsteczki, e, każda komórka pani ciała wypełnia się teraz boskim światłem. Ja to przynajmniej tak odebrałam.
Jejku. Tak, ale to przenika. To czuję, proszę panią, ja nawet czuję reakcję wewnątrz. Ja w okolicy brzucha czuję, czuję pulsowanie.
Tak.
To przenika.
Takie aż drżenie jest wewnątrz.
Mhm.
<clears throat> I teraz y, każda komórka będzie odnowiona i rozpoczął się taki proces odmładzania wszystkich organów
Ojej.
i ciała.
I to zdanie, które pani powiedziała, tym, tym zdaniem, proszę panią, poruszyło się wszystko we mnie. Zadr- nie poruszy, zadrżało.
Mm.
Nie tylko w okolicy brzucha, w okolicy płuc, w okolicy klatki piersiowej, w okolicy gardła.
Jeżeli miała Pani jakieś dolegliwości związane z chorobą jakąś, to proszę skierować teraz tam swoją uwagę, co się tam dzieje.
Mhm. Czuję w okolicy brzucha. Ja nie mogę zlokalizować, czy to jest jelito, czy, czy trzustka, czy wątroba, ale w okolicy brzucha czuję, czuję pulsowanie. I w okolicy głowy. Tak, i w okolicy głowy wyraźnie. W okolicy uszu i oczu najbardziej.
Tak, ta głowa cały czas przyciąga mnie też. Ja mam wrażenie, że teraz wszystkie jakby negatywne Pani myśli z umysłu są jakby resetowane. Tak bym to określiła.
O, o.
Ja cały umysł Pani widzę w takim złotym świetle. Tam się bardzo dużo dzieje. Coś wyskakuje.
Proszę panią, czuję, jakbym miała jakby obręcz, nawet to widzę, taką obręcz otaczającą głowę i ona pękła.
A no właśnie.
Ta obręcz pękła, mówię wyraźnie, ja ją widziałam, nie wiem, z czego ona jest, z jakiego materiału. Ale nieistotne, ona pękła, widzę jej pęknięcie.
I w dalszym ciągu jest tylko pęknięta, czy po prostu rozpłynęła się?
I tak się, to tak jak bednarka na beczce pękła, ale ona się odchyla.
Aha.
Odchyla tak, jakby się robił pręt z niej i, i już jej nie ma. Wyprostowało się. To kółko, ta obręcz się wyprostowała i nie ma jej.
Aha. Super.
Wyprostowała się, nie ma. Wyraźnie, bo jeszcze raz się przyjrzałam, nie ma jej.
Czy pani widzi y, swoją głowę taką dużą, taką rozciągniętą?
Tak, tak. Głowa jak balon.
Taka rozciągnięta ona jest do góry.
Tak. Taka rozciągnięta, tak. Taka podłużna.
Tak.
Taka zniekształcona, ale widzę ją, widzę.
Pięknie.
I tej obręczy nie ma. Jeszcze raz patrzę na nią, nie ma jej.
Ja też jej nie widzę. Pięknie tutaj e, taka niesamowita harmonia jest w tej głowie teraz. Tak jak przedtem, e, tak jakby coś wyskakiwało, e, tak poruszało się, takie kulki jakby skakały z pani głowy, to teraz jest taka harmonia i wszystko płynie pięknie do góry.
Mhm.
Cudnie. Jeszcze obejrzeć swoje ciało z zewnątrz.
Mhm. Proszę panią, ja czuję, że ja jestem ładną kobietą.
Jest pani piękna, pani Jadziu. Piękna po prostu.
Czuję, że jestem naprawdę taka yy, zgrabna. Ja nie jestem otyła, nie mam nadwagi takiej do przesady, ale że zgrabna. Ciałko takie, takie, takie apetyczne, takie zdrowe. Włosy mam ładne.
No pięknie.
Taką siebie widzę w tej chwili.
Cudnie, pani Jadziu.
I to jest właśnie kochanie siebie.
Jejku. Czyli kochanie siebie to nie jest złe?
Ależ oczywiście, że nie jest złe.
No.
Jeżeli potrafimy pokochać siebie ta, takimi, jacy jesteśmy, to potrafimy wtedy innych kochać. Ale nie taką głupią miłością, tylko mądrą miłością.
Mhm. Mhm.
Bo miłość jest mądra.
Mhm. Tak, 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 ale te pani zdania są takie piękne. Pani tak trafnie formułuje piękne zdania. Jejku. Ja czuję w sobie oprócz tych, tych reakcji właśnie no fizycznych, nazwę to drżenia, tego dostrzegania tych, tych obręczy, tych kulek, tej wydłużonej głowy, ale ja czuję tak, szczęśliwość i radość. Ja jestem radosna, ludzie, ludzie, co się ze mną stało, ja jestem radosna.
Pięknie, Pani Jadziu. Bardzo się cieszę. I cieszę się, że mogę Pani, że mogę z Panią w tym uczestniczyć.
Ale to dzięki pani. Dzięki pani. Tyle się dzieje.
Ja tylko jestem pośrednikiem, Pani Jadziu. I w tej pięknej atmosferze wracamy do tu i teraz, żeby cieszyć się tą radością. Otwieramy oczki.
Jejku. Mam poczucie, że byłam gdzieś w raju, w jakimś w krainie szczęśliwości, piękna, urody, piękna.
Pani dusza tam nas obie zabrała.
No ona jest koleżeńska.
Cudna ta dusza. <laughs> Tak, bardzo koleżeńska.
Jejku, proszę panią. Proszę panią. Nie, ja, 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 ja jestem innym człowiekiem. Ja to czuję, ja jestem kimś innym. Ja jakbym dostała swoje nowe ja.
Tak, bo teraz pani się zmienia i to bardzo. Właśnie dlatego jest y, też ten taniec duszy wokół ciała. Y, Jak ta dusza pieści to ciało. To jest niemalże akt seksualny.
Mhm, mhm.
Taki w najwyższej formie, bo to jest duchowe takie przeżycie.
Mhm. Tak.
Dusza bardzo delikatnie podchodzi do ciała, bo zna jej lęki, wie, jak z tym ciałem postępować, wie, jakie to ciało jest kruche. Dlatego ona tak tańczy z tym ciałem i tworzy, tworzy coś nowego, nowe ciało, odrodzone. Wszystkie komórki są odrodzone, pani ciała odradzają się, bo to jest proces, to nie jest tak hop siup. Ale niewątpliwie zauważy pani e, też przeglądając się w lusterku, może jutro, może dzisiaj, e, też zmiany na swojej twarzy.
Mhm. Mhm. Tak, tak, to zauważyłam poprzednio. Nie, to, to nie ta twarz była. Proszę panią, czapkę z głów przed panią. Czapki z głów.
To i ja pani dziękuję bardzo. Naprawdę z ogromną wdzięcznością dziękuję pani, że mogłam pani w tym towarzyszyć. To jest naprawdę piękne dla mnie.